Lipcowe upały, wrzesień doskonały. Rozpoczynamy kolejny tydzień w ogrodzie. Widokiem lilii, które o tej porze zdobią ogrodowe rabaty. Lilie to rośliny cebulowe, które zachwycają mnogością gatunków i odmian. Ich cebule możemy sadzić wiosną lub jesienią, dobierając odmiany wczesne i późniejsze w taki sposób, żeby kwitły przez całe lato. Kwiaty tych roślin mogą być w kolorze żółtym, pomarańczowym, czerwonym, różowym, fioletowym, białym czy niemal czarnym. Mogą być one wzniesione lub opuszczone niczym dzwonki. Lilie najlepiej rosną, gdy są posadzone w ziemi przepuszczalnej i dobrze nawiezionej. Nie lubią gleby podmokłej. Mogą być też uprawiane w większych donicach. W donicach, na balkonach i tarasach zachwycają o tej porze również inne kwitnące gatunki, między innymi pelargonie, fuksje, begonie, niecierpki, surfinie czy supertunie. Lipiec to moment, kiedy warto szybko i intensywnie rosnące supertunie odmłodzić poprzez ich przycięcie. W przypadku pięknie prezentujących się okazów wystarczy delikatne, kosmetyczne cięcie najdłuższych pędów. W przypadku gorzej wyglądających roślin, które straciły swój pokrój i się przesuszyły, możemy pędy skrócić mniej więcej o jedną trzecią, a w razie konieczności o połowę. Po około trzech tygodniach supertunie na nowo odzyskają swój świeży i efektowny wygląd. Cały czas dbamy o podlewanie roślin, zarówno tych w donicach, jak i na rabatach oraz warzywnych grządkach, zwłaszcza w upalne i bezdeszczowe dni, ale nie tylko. Nawet jeżeli pada, opady te mogą okazać się niewystarczające, gdy pojemniki są gęsto zarośnięte lub gdy pojemniki są niewielkie bądź postawione w zadaszonym miejscu. To samo dotyczy gęstych ogrodowych nasadzeń. Warto pamiętać też o nawożeniu i doglądaniu roślin pod kątem chorób i żerowania szkodników, żeby zdążyć na czas z interwencją. Szkodników o tej porze warto szczególnie wypatrywać w warzywniku. Mszyce często atakują koper. Przędziorki mogą się pojawić w uprawach pod osłonami. Marchew i warzywa kapustne bywają atakowane przez mączliki szklarniowe. Ponadto warzywa kapustne mogą ucierpieć przez bielinka kapustnika, ślicznego motyla, który niestety składa jaja na tych roślinach. Z tych żółtych jaj wylęgają się żarłoczne gąsienice. Jeżeli mamy problem ze szkodnikami w ogrodzie, możemy przykładowo wykonać oprysk preparatem o wszechstronnym działaniu kontaktowym, żołądkowym i jajobójczym. Tego typu preparat działa powierzchniowo i wgłębnie w przypadku młodych liści, które są najbardziej narażone na uszkodzenia. Opryski środkami owadobójczymi należy przeprowadzać zawsze zgodnie z instrukcją na opakowaniu, z zachowaniem ostrożności. Wcześnie rano lub późno wieczorem, kiedy nie ma w ogrodzie pożytecznych owadów zapylających.
W warzywnikach kontynuujemy letnie zbiory i nieustannie pielęgnujemy rosnące na grządkach uprawy. Dbamy o regularne podlewanie i odchwaszczanie, a w razie konieczności także o nawożenie pogłówne. W przypadku pomidorów cały czas usuwamy tak zwane wilki oraz prześwietlamy rośliny, jeżeli tego potrzebują. W miarę wzrostu pamiętajmy o ich podwiązywaniu. Nadal możemy jeszcze siać fasolkę szparagową, letnie odmiany sałaty i rzodkiewek, koper, buraki liściowe i inne rośliny na młode liście oraz wybrane warzywa kapustne na jesienny zbiór, między innymi kapustę pekińską. Nadal można wysiewać także rośliny kwitnące z grupy tak zwanych roślin dwuletnich oraz niektórych bylin. Dotyczy to między innymi takich gatunków jak bratki, stokrotki, niezapominajki, malwy czy orliki. To też ostatnia chwila, żeby wysiać na rabatach niektóre kwiaty jednoroczne. Do jesieni zdążą jeszcze zakwitnąć na przykład aksamitki lub cynie. Warto o tym pamiętać, jeżeli na rabatach zrobiła nam się jakaś luka lub wolne miejsce. W przypadku ozdobnych roślin jednorocznych i dwuletnich, a także niektórych bylin, możemy przeprowadzić zbiór nasion. Robimy to zawsze w słoneczny dzień, kiedy jest sucho. Aby uzyskać nasiona ulubionych aksamitek, nagietków, goździków brodatych, kosmosów czy szczypiorku, musimy pozwolić przekwitnąć roślinie i nie usuwać zwiędniętych kwiatów po to, by po kilku lub kilkunastu dniach pozyskać z nich nasiona. Nasiona te w przypadku niektórych gatunków możemy od razu wysiewać bezpośrednio do gruntu lub pozostawić do przyszłego sezonu, przechowując w papierowych torebkach. Życzymy cudownego tygodnia. Na kolejny tydzień w ogrodzie zapraszamy za tydzień. Zapraszamy też do oglądania pozostałych filmów na kanale Ogród na co dzień.